O tym, jak twój umysł czuje się w social mediach, jak TikTok, Reelsy i ciągłe scrollowanie przebudowują twoją psychikę. Nie po to, żeby cię nastraszyć, ale po to, abyś w końcu zrozumiał albo zrozumiała, co się z tobą dzieje. I odzyskał albo odzyskała sprawczość tam, gdzie wydaje ci się, że to tylko aplikacja. Zacznijmy od czegoś bardzo prostego. Twój mózg jest stary. Nie w sensie, że masz dużo lat, tylko w sensie ewolucji. Ten sam typ mózgu, który teraz przewija reelsy, kiedyś decydował, czy uciec przed tygrysem, czy zaufać obcej grupie, szukać jedzenia, szukać partnera, czy zostać przy ogniu, bo ciemno i niebezpiecznie. Został stworzony do świata, w którym bodźców jest mało, wszystko dzieje się wolno, a zmiany wymagają wysiłku i czasu. Relacje za to są lokalne i głębokie. Tymczasem ty żyjesz w środowisku, w którym masz setki bodźców na minutę.